Czy ty wiesz, gdzie leży Korea Północna? Korea Północna leży tu, w dorzeczu Wisły, pomiędzy Niemcami a dawnym blokiem wschodnim. Zdziwiony, a nie powinieneś być, bo to, co za chwilę usłyszysz, idealnie wpisuje się w retorykę dyktatury. Otóż on, Donald Tusk, wystraszony, przerażony do granic możliwości, ogłosił właśnie publicznie, że stacje telewizyjne T V N i Polsat będą chronione przez rząd. Oczywiście wszystko to na wieść o tym, że T V N miałoby przejąć państwo węgierskie. A na to Donald nie może sobie pozwolić. Straciłby potężny oręż, potężną machinę propagandową, dzięki której jego rząd jest w stanie manipulować naszymi głowami. I już w przyszłym tygodniu ma wyjść rozporządzenie stanowiące T V N i Polsat jako spółki strategiczne dla naszego kraju. Ja się pytam, dla kogo? Ano tylko dla niego. Tylko dla ekipy rządzącej są strategiczne. Kolejny raz rząd Donalda Tuska interpretuje prawo tak, jak sobie tego życzy. Kolejny raz rząd Donalda Tuska śmieje się Polakom w oczy. To patrząc na wcześniejsze jego rządy przed dwa tysiące piętnastym roku i prywatyzację polskich spółek, które rzeczywiście były strategiczne, to jest nieważne. Ustawianie przetargów pod Niemcy też nie ma strategicznego odwdzięku. Sprzedaż polskich firm i spółek Zachodowi jest okej, ale sprzedaż nie polskiego T V N-u, tylko amerykańskiego, to już zdaniem Donalda Tuska godzi w naszą suwerenność. A od kiedy on się o tą suwerenność w ogóle martwi? To jest ochrona niczego innego jak własnych czterech liter. To strach. A każdy strach jest początkiem upadku. I oni dobrze o tym wiedzą. I pomału, pomału, ale zaganiani w kąt zaczną popełniać błędy. Błędy, które kosztować ich będą władzę. Jestem o tym przekonany. Ta ogromna burza, która zaczyna niszczyć Polskę, dopiero się rozpędza i dojdzie do punktu kulminacyjnego. Ale pamiętajcie jedno. Nawet po najgorszej burzy zawsze wychodzi słońce. I tak również w tym przypadku normalność w końcu powróci. Ja żywię głęboką nadzieję, że jak do tej pory każde godzące w polskość decyzje nie otworzyły wam oczu, to ta zacznie powieki unosić. Wyraźcie swoją opinię w komentarzach. Dajcie lajka i zapraszam też do wspierania mojego kanału. Pozdrawiam serdecznie.